Siemanko, witajcie, Martos z tej strony, witam na kolejnym teście, oczywiście spóźniony. Yy, dobra, tym razem mamy, jak widać, yy, R X czterysta, no, wróć, yy, pięćset siedemdziesiąt, sorki. Yy, jest to wersja od Shafira, czy jak to tam się mówi, yy, kupiona za dwieście pięćdziesiąt złotych. Ogólnie tam ją sprawdzałem z początku, czy ona działa dobrze. Tak tylko czy ten, ale jeszcze nie grałem w nic, także nie wiem na, na co umie ta karta i jakie gry ogarnia. Tutaj w tym teście tylko odpalę sobie C S a i sprawdzę Cinebencha, ile tam klatek wychodzi na naszej liście kart. Yy, dobrze, jak widać ośmiopinowe zasilanie potrzebne. Hmm, nie widać, nie wiem, czy będzie widać parametry. Yy, nagrywałem to tak pierwszy raz przez takiego grabera taniego. Nie wiem, jak tam będzie z jakością obrazu. Czy będziecie wszystko widzieć. Ale tutaj widać mamy szyna dwieście pięćdziesiąt sześć bit, Direct dwanaście, cztery giga. Oczywiście G D D R pięć. Zegary. Ogólnie wydaje mi się, że za dwie i pół stówki całkiem spoko karta. Coś tam na pewno już w nią pogramy. Się planuję wrzucić w następnym filmie jakiś taki obszerniejszy benchmark na wię-, większej ilości gier. Zobaczę jak z czasem. Yy, dobra, Cinebench. Yy, tam miałem jeszcze coś, jakiś sterownik, nie wiem, czy nie trzeba go zaktualizować. Yy, planuję jeszcze, mam przygotowane jakieś tam części, żeby złożyć ten komputer yy, z Afriko. Może się uda to nagrać w tym tygodniu. I zrobimy kolejny konkurs. Zobaczymy. Zobaczymy, może coś subów przybędzie. Yy, dobra, komputer testowy. Ten, który, ten co zawsze. Ryzen pięć tysiąc pięćset X. cztery rdzenie, osiem wątków, trzy i pół gigaherca.
Przydałoby się może tutaj wymienić jakiegoś, dać Ryzena piątkę może do tego kompa, żeby jakieś mocniejsze karty mógł potem pociągnąć. Oczywiście jak będą jakieś okazje do kupienia. Okej, no na razie to tak. Nie wiem, dlaczego tutaj mamy to użycie tej grafiki tak skacze. Zobaczcie, tu jest sto procent, nagle dwa, dziewięć procent, sześćdziesiąt osiem, tak jakoś. Nie wiem, o co chodzi. Nie, czy tutaj jest? Tak jakby ona nie, nie jest jakaś wykorzystywana w pełni. Zobaczymy wynik, ale chyba nie wiem, czy to będzie. No nie, no lipa, co to jest? Dziwne, mega dziwne, zobaczcie. siedemdziesiąt F P S? Wydaje mi się, że jakoś mega mało. Jak patrzyłem na internecie, to ta karta jest chyba nawet trochę szybsza od dziesięć pięćdziesiąt Ti, tam nie wiem, o dziesięć czy piętnaście procent. No, oczywiście aktualizacja. Sterownik muszę zainstalować. Najnowszy, może coś to pomoże. Muszę ogarnąć w tym kompie testowym y, dysk jakiś, bo tutaj ten, co tam mam gry, ten talerzowy, on jakoś już tam chyba kończy swój żywot. S S D K jakiegoś pięćset dwanaście zainwestować i tam poinstalować jakieś gry takie, żeby można było potestować, bo na tym talerzowym to one się trochę dłużej ładują. Może to też ogranicza trochę, nie wiem, wydajność. Dobra, sprawdzimy jeszcze raz. Jak nie pomoże, zobaczę jeszcze. Wyłączę tak jakby ten program. I tam jeszcze w A M D jest, też tam mają takie wskaźniki klatek i ogólnie zobaczymy tam, jak pokażę na tamtym. Chyba że tutaj coś mam źle ustawione w tym, ale no nie wiem, wygląda, jakby to podobnie chodziło. Nie wiem, czy będzie jakaś poprawa. Wydaje mi się, że powinno być gdzieś w okolicy No dawaj, no to było no ile? siedemdziesiąt dziewięć. Czekajcie, ile lepiej? O dziewięć? dziewięć klatek ponad. Spróbuję teraz yy, z wyłączonym tym programem. Tutaj zobaczcie. To jest ten oryginalny z A M D Adrenalin. Czyżby to tak ograniczało ten program? O, teraz to tak, prawie sto, no. dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt dwa. No teraz to tak. No, teraz to jest wynik. Zobaczcie, tam miałem G T X-a jakiegoś. Nie pamiętam, czy to był T I, czy zwykły. On miał dziewięćdziesiąt dwa punkty chyba. Też w sumie mam, ostatnio kupiłem G T X dziesięć pięćdziesiąt bez T I za sto dwadzieścia złotych. Dobra, to teraz taka jakaś rozgrywka w C S-ie na szybkości. Możecie zobaczyć. Ja tutaj miałem ustawienia średnie. tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt. Nie, chwila, niskie najpierw. Niskie, a potem chyba zmieniłem na średnie, z tego co pamiętam. Na średnich było trochę mniej. No ale zobaczcie. Tak skaczą te klatki, nie? To było dwieście trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt osiem tam było nawet. sto pięćdziesiąt. No nawet w miarę dość tak płynnie. Hmm, dobra, nie wiem jak tam będzie ten z tą jakością z tego grabera. No i dobra, jeszcze sprawdzimy sobie tutaj dane, bo w sumie nie wiem czy... No w sumie chyba nawet nie dodałem tego do filmu. Albo tego nie nagrałem. Ale dobra, tutaj widzimy dane. Wam zaraz pokażę. To jest akurat ten model tej karty. Znaczy ta wersja, nie?
Hmm. Co tu mamy? No tutaj teraz fajnie widać dane. Zalecane rozdzielczości rekomendowane tysiąc dziewięćset. O, tutaj mamy, zobaczcie. R X pięćset siedemdziesiąt. No tu jest wydajniejsza, G T X szesnaście pięćdziesiąt. Tu jest dziesięć pięćdziesiąt Ti. Powinno widać, czyli trzydzieści procent wydajniejsza. Ale w sumie wydaje mi się, że chyba mniejsze. W C S-ie chyba nie, w C S-ie tego tak chyba nie było widać. Bo to akurat jedna gra, także w innych grach może być lepiej. Okej, także dzięki za oglądanie i widzimy się na kolejnym nagraniu i na kolejnym teście. Narka, cześć!